Alex na stacji benzynowej. Jakie wydarzenie się dzieje? Wszystkie panie przyszły. I tak cały czas. Bye bye. Tak, pa, pa. Słuchajcie, kilka słów o Samui. Nie ma turystyki, nie ma tylu osób, ale całe Samui, słuchajcie, całe Samui jest teraz w budowie. Chowają kable pod ziemią, stawiają nowe druty elektryczne, tak żeby to nie wisiało na wariata. Zobaczcie przede mną, tutaj u góry. Restauracje, które prężnie działały przed czasami covidowymi, dalej dobrze sobie radzą. A wszystko inne, no zobaczcie, jak wygląda ta ulica. Wszystko się robi na nowo, ludzie inwestują. Zobaczcie, tutaj kolejny bar, nowy. Przede mną budyneczek nowy. Tutaj po prawej budynek nowy. Generalnie wszystko, co się sprzedało, to ktoś kupił i inwestuje. I budują drogę. Tam za rogiem, jakbyście zobaczyli, to droga już idzie. Już niedługo tutaj będziemy mieli też nową drogę. I naprawdę sporo się dzieje, widzicie? Wszędzie to jest plac budowy. Wszędzie. Więc jak tylko się otworzy Tajlandia na nowo, to przyjedziemy do nowego, pięknego miejsca. Ja zawsze Samui nazywałem Majorką Tajlandii i myślę, że tak będzie. No tu jest pięknie, pięknie, zobaczcie. Tu jest też nowa restauracja z takim widokiem u góry. Wszystko jest na nowo i podlewają tam ładnie drzewka. Więc naprawdę nie martwcie się, że Tajlandia sobie nie daje rady albo Tajlandia padnie. Po prostu karty zostały rozdane na nowo. Te biznesy, które się utrzymywały, dalej są w grze, które po prostu radziły sobie lepiej niż inne w czasach przedcovidowym. Dalej są te, które sobie nie radziły albo ledwo radziły, no to one niestety poznikały. No i buduje się nowe, buduje się nowe.
So many times you worry about your everyday. You lose your time for your worries, but you forget about your way. So don't give it up, pulling yourself together and fight for your everyday. So don't give it up.
Cześć, This is Thailand. W tym odcinku chciałem pokazać Wam, jak mieszkamy za 2200 baht, czyli 260 zł na miesiąc w Lamai, na Samui. A czy przeprowadziliśmy się na slumsy? Niekoniecznie. Zobaczcie to sami. Tak wygląda wjazd do podwórka. Oczywiście dom, żeby uczcić tych, którzy mieszkali tutaj wcześniej i żeby nam nie przeszkadzali w nocy, tak? Czyli nie zabieramy ich miejsca, oni sobie śpią w tym domku. No i tak wygląda wejście do naszego podwórka. No i idziemy. Słuchajcie, chałupka za 260 zł miesięcznie. Już z opłatami wody, tylko za prąd trzeba zapłacić. Tutaj parking, tam drugie miejsce pod wiatą jest moje, czyli samochód cały czas jest tak, zasłonięty od słońca, więc mam jeszcze w cenie parking. Mój nowy bolid, zobaczcie, jaki fajny. Będzie przemalowany na jasny żółty, żeby wyglądał jak Bumblebee, bo ma centralnie przód jak Transformers, ale zajawka. Tu mamy takie miejsce do siedzenia na zewnątrz. Jest cała okolica. I tu od razu jak wyjedziecie drogą, to jakieś może 800 metrów i mamy centrum Lamai. Idziemy dalej. Tutaj sąsiedzi oczywiście. Taki malutki ogrodzik. 260 zł miesięcznie. I tutaj jeszcze mamy licznik prądu. Prąd kosztuje jakieś 70 groszy za jeden whatever, co oni tam liczą. Wychodzi naprawdę tanio. Z luksusu do... Chyba jest spoko. Zobaczcie, tam laptop przesyła się największy film, jaki dla Was nagrałem. Będzie zajmował 30 giga. Nie jest długi, tylko jest super ultra HD, mega jakości. I tak to wygląda. Duże małżeńskie łóżko. Troszkę jest bałagan, ale co tam. Wczoraj nie sprzątaliśmy. Tak. I teraz zobaczcie, idziemy tutaj. Tam jest łazienka, duże lustro i podwórko. I widok z okna, zobaczcie. Piękna okolica, jesteśmy jakieś 800 metrów od centrum Lamai. No i tutaj mamy klimę. Słuchajcie, klima, jak przeliczyliśmy, to bierze nam jakieś 4 zł za cały dzień działania i całą noc. Więc mega, mega tanio. Maksymalnie nam wyjdzie tutaj 350. A, jeszcze łazienka. Łazienka może być z bojlerem, który nagrzewa wodę. Tak, nic specjalnego. I toaleta. Jest super, jest czysto.
I tak właśnie mieszkają miejscowi. My jesteśmy miejscowi, tak? Z luksusu do czegoś takiego, ale nie no, będziemy tutaj od czasu do czasu, nie ma co inwestować w nie wiadomo jakie luksusy, bo będziemy przyjeżdżać tylko jak będzie wiało. Specjalnie na tą okazję kupiłem nawet skuter, żeby nie przywozić swojego, żeby się nie pierdzielić w takie rzeczy, tylko po prostu wziąłem skuter i jest fajnie. Tak, Aleks, co ty tam robisz? No i ta cena, słuchajcie, myślę, że przed COVID-em to było maksymalnie 4000 baht za miesiąc, czyli 500 zł? Tak. No okej. No i co? Fajnie, mi się podoba, bo jest super lokalizacja, mega tanio i jest luks. Tak, to co? Żegnamy wszystkich i zapraszamy na dalszą część naszego vloga, tak, Alex? Gdzie zabierzemy Państwa? Gdzie zabierzemy Państwa? Tam zabierzemy? Alex wie, że tata lubi bardzo egzotykę i zaparkował mu buty tutaj. No, to są buty mamy. <laughs> Tak, Alex? Właśnie jedziemy na Lamai Viewpoint. Jestem mega zadowolony, bo mieszkam tutaj od 3-4 lat, a jeszcze nigdy tam nie byłem. Marcin już troszkę pozwiedzał Lamai i powiedział, że wie, gdzie tam się jedzie. Ja nigdy po prostu nie mogłem trafić, więc jedziemy na Viewpoint. Jest stamtąd mega, mega widok. Mam nadzieję, że słoneczko wyjdzie, bo przed chwilą zaszło, tak żebyśmy mogli zrobić jakieś fajne zdjęcia, tak? To do zobaczenia. Czyli Marcin miał być przewodnikiem, tam jadą w samochodzie, bo miał mi pokazać coś nowego, a to jednak ja jestem przewodnikiem i pokazuję. Ale co tam, dobra, jedziemy. Nie wiem, czy tam później da radę, ale później to już w ogóle rodeo będzie, chłopaki tam u góry. Bo tam to już jest dżungla wyżej. <laughs> Tutaj to się wjeżdża jakimiś pick-upami albo terenówkami jak moja, a nie takim sportowym samochodem. No ale nie, zobaczcie, tutaj już się zaczyna ładnie. To jest prawdziwa. O, nie wiem, czy on powinien tak zjeżdżać na bok. Przepięknie. W sumie dobrze, że jadę za nimi. Widzę, czy sobie dają radę, czy nie. I mogę kręcić powolutku. <laughs> Ale jaja, że on tym się tutaj pakuje.
Tak, Marcin z Discovery Thailand Now. <laughs> I zobaczcie, zobaczcie, pierwszy viewpoint. On tam leci na maksa. A my mamy pierwszy viewpoint na Lamai. Tak. Pięknie to wygląda. Bananowiec. No i jedziemy tam w górę. Widzę, że oni już pojechali. Moim zdaniem tutaj motocyklem trzeba by było jechać. Tak jak ja jadę. Bzikiem, którego kupiłem za 650 zł. To już mój trzeci bike tutaj. I ten stwierdziłem, że będzie taki właśnie do dżungli. Że biorę, a nóż. Zobaczycie, fajnie wygląda. Wygląda jak Transformers. Zobaczcie. <laughs> Chłopaki trąbią. Czasem bardzo szybko jadą, więc trzeba jechać przy granicy drogi. No jesteśmy w szczerym buszu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Bo tak co, jadę, komentarz jest. Ja mam tutaj mega fan tym bzikiem. Powiem wam, że fajnie by było jeszcze, jakbym mógł trzymać drugą rękę kierownicą. Nie wiem, czy on sobie poradzi. Chyba na mnie czeka. Tutaj może zaparkuję. Dobra, Marcin, co jest?
No, góry, nie? Ale to już jesteśmy tutaj na miejscu, nie?
Jaka decyzja? Tu jest ta restauracja, o której ci mówiłem, z fajnym widokiem.
No to dobra, no to idziemy do restauracji najpierw, zobaczymy na ten viewpoint.
Dobra, to Tu.
Ale to nie tutaj, to nie tędy, nie? Tylko tędy prosto.
To tutaj prosto, no. Czym ja tutaj wjeżdżałem? Zobaczcie. Transformersem. Zobaczycie, jak będzie fajnie wyglądać. Dziewczyny czekają, bo za bardzo obciążony samochód. No i próbuję, ale ja nie wiem, czy on wiedzie. Nie wiem, czy jest sens w ogóle <laughs> zajeżdżać tak auto, ale wjeżdżamy do tej tutaj restauracji. Dziewczyny idą. <laughs> Aleksik też leci pod górę. Tak.
No ale widok jest petarda.
Masakra, nie? To jest sztos. Dziewczyny doszły. Zobaczcie. Jest co? Zaraz wejdziemy tam do góry.
Daję radę.
Daję radę. Mówię ci, że ja tylko na ten Lamai Viewpoint muszę pojechać, bo tam mnie nie było, ale ja tutaj właśnie zawsze przyjeżdżałem. Tutaj może sobie wiesz, tam na dole zjeść coś. Basen jest wypełniony wodą zazwyczaj.
Gdzie?
O, w środku, z drugiej strony. Tak, masz basen z fajnym widoczkiem. O, idziemy na samą górę.
Zimują.
Kaczki zimują w basenie? No kurde, ten COVID, no za moich czasów to był piękny basen.
No.
Czyli co, mówisz, że na główkę nie skoczymy?
Woda jest raczej brunatna.
Brunatna.
No zobacz.
O kurcze. No nie, to... Kurczę, to wiesz, ja pamiętam czasy świetności. Ale zobacz, zobacz na ten widok, nie?
No widok jest... Tak. Taka dolina, nawet nie wiedziałem, że to jest taka kurde dolinka.
Tak, całe Lamai jest w dolinie, pomiędzy górami.
No.
Zobacz, i to teraz tutaj widać, nie?
Dokładnie.
Ale pięknie. I zobacz, chwila, moment, nie? Tylko najfajniej tu się bajkami wjeżdża do góry. Bo auto to ja myślałem, że ty zgubisz koła po drodze.
Ty no, 1, 1, 2, 1, 1, 2 na gaźniku, no to...
No nie, no. Wiesz, ale ja tam jakieś dziury pomijałeś takie duże. Mówię, nie, nie uda mu się. Ale pięknie.
No.
Wiesz, jak Adrian zabierze, nie?
To nie ma...
Tak. A jeszcze, wiesz co, nagrywałem to na dole i mówię tak do kamery, że wiesz, że Marcin jedzie mi pokazać viewpoint w Lamai, bo ja 3-4 lata tu mieszkam, nigdy tam nie byłem, że tak żeś mi pokazał.
<laughs> No.
Ty, Adrian, chyba to nie tu, nie?
Ale masz Lamai, masz viewpoint, to...
<laughs> I to jest najnormalniejsza tajska droga.
No.
<laughs> Ja tylko takie pamiętam. Dlatego tutaj bierzesz bździka, którego ci nie jest żal, pełna jaczka i mówię ci.
Ty na... Słuchaj, nie ma krawężnika, pod które auto z wypożyczalni nie podjedzie.
Oho. <laughs>
<laughs>
Bez kitu. Oni będą żałować dwa razy, że ci wypożyczyli ten samochód.
No ale to moja wina, że mają takie drogi?
<laughs> A tutaj zobacz, <laughs> jest gupików pełno.
Kurwa.
Możesz wsadzić nogi i masz tom tom. Wiesz, o co się płaci, tak?
Food trap, food trap. Food trap.
Tylko że trochę inne rybki z gupikami. Sprawdzimy, co? Myślę, że one są tak głodne, <laughs>
<laughs> Będą miały sporo jedzenia, mówisz?
że może zadziała, tak. Tak, tak, o! I co? I pouciekały.
To nie te rybki.
<laughs> To nie te rybki. <laughs> No ale jest ich dużo. Coś tam tak 200 bat mam zaoszczędzone.
No.
<laughs> Zaoszczędzone 200 bat. Oj, gryzą!
Jednak.
Gryzą, tak!
Bo głodne.
Ale jaja!
Bo głodne.
Ale ich tutaj jest, gryzą, gryzą. Ale i zobacz jaki widok. Nie no, takiego widoku to gdzie? W jakim będziesz miał? Nie wiem, no chyba działa, gryzą.
Tak?
<laughs> Tak.
Będziesz miał pięty jak miś Paddington.
Skubią. <laughs> Tak.
<laughs>
Kurde, z takim widokiem to ze 400 bat musiałbym zapłacić normalnie.
No ba.
<laughs>
Dobra.